Tutaj do nas na ulicy podchodzą często dwa rodzaje ludzi. Jedni mówią, że Boga nie ma i Go nie potrzebują. E, uważają chyba, że Boga potrzebują tylko starzy, bo się boją śmierci, biedni, bo nic nie mają, chorzy, bo są w potrzebie, ale oni uważają, że wszystko mają. Ale to nie jest prawda, że Boga potrzebują ci ludzie, którzy są tylko w potrzebie. Boga potrzebuje poznać tak naprawdę każdy człowiek, żeby wiedział i zrozumiał, dlaczego żyje, skąd jest i dokąd zmierza. Dlatego, że każdy z nas tutaj jest tylko określony czas. Jesteśmy nazywani przechodniami, dlatego że ten czas, który tu jesteśmy, to nie jest jakoś bardzo długo. I nieważne, czy masz lat pięćdziesiąt czy osiemnaście, to minęło ci to bardzo szybko. I teraz jeżeli nie znasz Boga, jeżeli nie znasz Jezusa, to tak naprawdę ty nie wiesz ani skąd ty zmierzasz, ani dokąd ty zmierzasz, ani nie do końca rozumiesz, po co żyjesz i ludziom się wydaje, że to jest tylko po to, żeby zmierzyć się ze swoją codziennością. Jeszcze mieć dzieci, wychować i wystarczy. I to jest nieprawda. To mogą powiedzieć tylko ludzie, którzy nigdy realnie nie poznali Boga, bo gdyby oni Go poznali, to by wiedzieli, że życie to jest coś więcej niż twoja codzienność. A druga grupa ludzi mówi, że oni Boga znają. Albo dlatego, że się urodzili i wychowali w wierzącej rodzinie, albo w tym kraju, o którym się mówi, że to jest chrześcijański, ale tylko przez kulturę, bo ludzi wierzących to jest chyba tutaj mniej niż realnie w krajach muzułmańskich, albo dlatego, że ktoś im na religii powiedział o tym, że był Jezus na ziemi i że to jest Bóg. I ludzie mówią, ja jestem wierzący. Często mają bardzo dobrą teologię, ale pytanie jest takie, czy naprawdę w ich sercu jest ten Bóg, o którym oni mówią, że go znają. Jezus może być też Zbawicielem, ale może też być Panem. I teraz jeżeli ty uwierzyłeś w swoim sercu w to, że Jezus umarł za ciebie i wstał z martwych, to On będzie twoim Zbawicielem. I gdy skończy się twoja codzienność, to co my nazywamy życiem, o Jezusie gadam. Ważne, żebyś tu usłyszał, bo masz z osiemnaście lat i przyda ci się to na całe życie. No. Teraz ty podszedłeś, więc ty o coś podszedłeś zapytać, a ja ci odpowiadam. Zapytałeś, o czym gadam, mówię o Jezusie i mówię o tym, że najlepiej by było dla twojego życia, żebyś teraz, gdy jesteś młody, spotkał Jezusa, zobaczył, jakie są Jego prawdy i zasady i nimi kierował się w swoim życiu, a osiągniesz wszystko to, o czym marzysz. Nie będziesz się po drodze potykał, diabeł nie będzie cię straszył i zatrzymywał, demony nie przyjdą do twojego życia i nie wykręcą cię wielu rzeczy i będziesz żył, będziesz zwyciężał i będziesz szczęśliwy. O tym mówię i tego życzę każdemu młodemu człowiekowi.
My
A my chcieliśmy halo, tak?
My chcieliśmy powiedzieć, że to wszystko, wszystko Żydzi, generalnie wszystko Żydzi.
Co Żydzi? Żydzi głoszą Jezusa?
Jakiego Jezusa?
Bo przyszedł pan do mnie, mówi, że to wszystko Żydzi.
Jezusa, Żydzi uznają.
Żydzi nie uwierzyli w Mesjasza. I tak samo jak czy Żyd, czy Grek, czy Polak, czy każdy inny, nie przez to, gdzie się urodziliśmy, ale przez wiarę w swoim sercu otwiera się dla nas niebo. I ty też musisz uwierzyć w to, że Jezus przyszedł na ziemię, umarł za ciebie i wstał z martwych. I na marginesie Jezus był Żydem. Jezus był Żydem.
My w to wierzymy. My jesteśmy
Więc w, te, w tym kontekście tak, to Żydzi. <laughs> Fajnie, że wierzycie. I Żydzi też muszą uwierzyć. Jezusa Chrystusa ukrzyżowali religijni ludzie w tamtym czasie, ponieważ Jezus Chrystus, bo Jezus był Żydem i głosił w Izraelu, a nie w Polsce. Więc o kogo miał się otrzeć, jak nie o wtedy Żydów? To nie ma znaczenia. Ta sama mowa o Jezusie jest dla Żydów i ta sama mowa dla wykształconych tak zwanych Greków. To naprawdę nie ma znaczenia, jakiej kto jest narodowości, bo gdy skończy się to, co wy nazywacie życiem, gdy skończy się wasze życie tutaj, Bóg w niebie nie zapyta człowieka, ty Polak czy nie Polak, nie zapyta, ty Żyd czy nie. Tylko pytanie jest proste. Czy ty tu na ziemi uwierzyłeś w to, że na ziemię przyszedł Jezus, umarł za twoje grzechy i wstał z martwych, czy nie? Bo jest powiedziane, że człowiek umiera raz, a potem jest sąd ku życiu albo ku śmierci. I teraz tu decyduje nasza wiara, bo walutą w niebie nie jest sztabka złota, ale wiara. I wiara nasza pochodzi jest od nas, jest z naszego serca, indywidualna sprawa. Nie z urodzenia w Polsce, który je, za który się uważa kraj chrześcijański, bo to jest rodzaj kultury, którą tutaj wytworzyliśmy, ale z racji wiary, z racji tego, co my wierzymy w swoim sercu. I to jest prosta rzecz. I teraz dla wielu ludzi Jezus może być Zbawicielem, bo uwierzyli w swoim sercu w to, że na ziemię przyszedł Bóg w ciele jako Jezus, umarł za nich i poszedł do nieba i to jest ich Zbawiciel, ale na ziemi żyją dalej tak, jakby chodzili z diabłem za rękę. I nie chodzi teraz o ludzkie moralne grzechy, bo Bóg nie ma nic wspólnego z ludzką moralnością, ale powiedział ludziom wszystko wolno, nie wszystko pożyteczne, wszystko wam wolno, ale nie dajcie się niczym zniewolić i sądzić ma nas nasze sumienie, a nie inny człowiek. Więc nie chodzi o to, ale chodzi o to, czy ty bierzesz Boże prawdy, Boże zasady, stosujesz tu na ziemi i wtedy masz jak w niebie, tak też na ziemi. I o to często się rozbijają ludzie. Przychodzą do mnie i mówią, że jest, są wierzącymi ludźmi. Możesz najpierw powiedzieć dla mnie. Dla kolegów to musisz kupić mikrofon.
To niech kolega przyjdzie tutaj, ja mu, ja niego, położę na niego ręce, ogłoszę nad nim dobre rzeczy i będzie mu się dobrze w życiu żyło i powodziło. To będzie najlepszy prezent urodzinowy i ja to powiem lepiej. Nie możesz. Nie możesz. Następny twardziel. Nie. Chłopaki, ten mikrofon nie służy do tego, żeby sobie robić żarty i zabawy, szczególnie jak patrzą koledzy, kiedyś w grupie się czujecie kozakami, ale wtedy, kiedy człowiek zostaje sam, wtedy, kiedy ciebie nikt nie widzi i wtedy, kiedy nie ma tej całej atmosfery, która się wytwarza przez tłum, wtedy tak naprawdę wychodzi prawda o człowieku. I wtedy, gdy człowiek jest sam, wie, czego się boi, wie, co go w życiu zatrzymuje albo co go w życiu popycha. I każdemu człowiekowi życzę, żeby spotkał realnie Jezusa. Żeby zawołał do Niego, jeżeli Go nie zna, że chce Go poznać, że chce realnie spotkać się z tym, o którym jest powiedziane, że jest drogą i prawdą i życiem. I wtedy nadal używasz swojej wolnej woli i decydujesz, czy wybierasz Go na Pana, czy nie. Bóg człowiekowi dał wolną wolę. To jest duży kredyt zaufania. Po prostu dał, powołał ludzi do wolności, a wolna wola jest tego wyrazem. I ty wolną wolą decydujesz. Ale jesteś namolny.
Ja wiem, e, ale pani popiera to, że gazowali Żydów?
Tu w ogóle nie chodzi o to, czy ja popieram to politycznie, czy nie tamto politycznie. Chodzi o to, czy ludzie w swoim sercu wierzą w Jezusa. Potrzebujesz Jezusa. Ty i każdy człowiek.
No ja nie potrzebuję na przykład.
No. I tak samo podchodzi większość młodych ludzi, a później e, rozbijają się o swoje życie. A później, gdy mają czterdzieści parę, to marzą o emeryturze. Dlaczego? Bo są tak zmęczeni, wypaleni i wyrzu- wyzuci z wszystkiego, tak ciężko się sami zmagali, że teraz już nie ma sił. Mamy pokolenie ludzi, co mają czterdzieści parę, pięćdziesiąt lat i marzą o emeryturze, a to jest siła wieku. Dlaczego? Dlatego, że bez Boga mozolnie ciężko wszystko zdobywają. I tak jest z ludźmi. Jak nie znasz Jezusa, to jest ci ciężko. Jak nie znasz Jezusa, to jest ci tak naprawdę pod górkę. Gdy poznajesz Jezusa i stosujesz Jego prawdy, to żyje się po prostu inaczej. Bo On powiedział, daję ci potęgę, siłę i moc, ażeby być moim świadkiem wszędzie, wszędzie, gdzie stawiasz swoją stopę. Posłuchajcie, jeżeli jest to ktoś tutaj, kto zmaga się z depresją, to podejdź do mnie, położę na ciebie ręce i zwiążę te demony, które popychają cię do tego, że idziesz w tym kierunku. Bo z depresją jest tak, Że przychodzą demony i sączą do życia człowieka pewne myśli i ludzie z tego nie mogą wyjść. A później, gdy wyrzucone zostaną z człowieka demony, to ty idziesz i zmieniasz całe swoje myślenie. Jak? W oparciu o prawdy Boże. Dlatego ludzie chodzą nieraz latami na terapię i nic się w ich życiu nie zmienia i z tego nie wychodzą. Bo najpierw trzeba wyrzucić demona, a często trzeba złamać jeszcze przekleństwo pokoleniowe, które z pokolenia na pokolenie jest w rodzinie. Dlatego na przykład ojciec pił, a później córka też pije. Dziadek pił. Rozwody pokolenie po pokoleniu. Choroby pokolenie po pokoleniu. Bieda i tak dalej. To są pewnego rodzaju przekleństwa pokoleniowe, które są w rodzinach. I to się zmienia przez to, że trzeba to złamać. Jak? Bożą mocą. Więc jeżeli jest tutaj ktoś, kto zmaga się z depresją, to po prostu podejdź, położę na ciebie ręce i odejdziesz z tego miejsca wolny czy też wolna. Jeżeli jest też ktoś, kto się samookalecza, to jest ta sama sytuacja. Podejdź, położę na ciebie ręce i będziesz wolny od tych demonów, które skłaniają cię do tego, żebyś robił sobie krzywdę. Jeżeli jest też tutaj ktoś, kto ma problem z sercem, jesteś chory na serce, to też podejdź i też pomodlę się o ciebie i zostaniesz uzdrowiony czy też uzdrowiona. Jakiś czas temu były dwie młode dziewczyny. U obu zdiagnozowano problemy z sercem. Miały siedemnaście lat. Pomodliłam się o nie i powiedziałam, nie bójcie się, jesteście zdrowe od tego momentu. Dlaczego? Dlatego, że Królestwo Boże zasadza się na mocy, a nie tylko na słowie. A Bóg powiedział, że zawsze znaki i cuda będą popierały Jego słowo. I później tutaj na tą ulicę przychodzą ludzie i składają nam świadectwa i mówią o tym, jak zostali uzdrowieni albo jak zmieniło im się życie. Więc jeżeli ktoś jest w potrzebie, to nie ma co się wstydzić, dlatego że to jest jakby twoja szansa. Moment, w który możesz wykorzystać. Nieważne, że inni patrzą, nieważne, czy się inni śmieją, dlatego że chodzi o twoje życie. Ty pójdziesz gdzieś dalej i my z tego miejsca też odejdziemy. I chodzi o to, czy ty skorzystasz ze swojej szansy. Bo twój cud jest na wyciągnięcie twojej ręki, na, wyci- na two- twoją odwagę. Więc jeżeli ktokolwiek jest w potrzebie, to po prostu podejdź, bo to jest prosta sprawa. Posłuchajcie. Podejdzie pan później, bo ja już się o pana modliłam. Pan nie jest trendowaty. Trendowa- Akurat w tym kraju trendowatych ludzi nie ma, ale w Indiach jeszcze są.
Ja uwielbiam Ciebie, Jezus, na tym miejscu. Ja dziękuję Ci, że ci ludzie, którzy usłyszeli słowa prawdziwej Ewangelii, oni przyjmują to swoim sercem. Ja dziękuję Ci za to, że ich serca są otwarte. Ja przeklinam teraz wszelki demoniczny chaos i wszelkie zamieszanie na tym miejscu. Ja mówię, że prosta Ewangelia i mowa o Jezusie dociera do ludzkich serc, dociera do ludzkich umysłów i dociera do ludzkich dusz. Ja przeklinam teraz wszelką martwą religię, która wykręca poznanie Boga. Ja mówię, że ludzie to, co słyszą, będzie w nich drążyć jak kropla skałę. Ja mówię, że żadne słowo, które jest uwalniane, nie wraca puste. Ja mówię, że to, co słyszą w tym momencie, będzie im się śnić i będzie wydawać owoc. Ja dziękuję Ci za tych, którzy są dobrą glebą, na których wyrośnie ziarno. Ja dziękuję Ci za to, że to ziarno nie pada na ziemię, która jest sucha, ale pada na grunt, który jest żyzny. Ja się modlę teraz o tych młodych ludzi. Ja się modlę, żeby oni spotkali się z Tobą, Jezus, twarzą w twarz. Ja się modlę, żeby wtedy, kiedy będą sami, mieli odwagę i pragnienie zawołać do Ciebie, że chcą Ciebie realnie poznać, że chcą się spotkać z prawdą, a nie z religią. Ja związuję teraz wszelkie duchy religijne na tym miejscu, które wykrzywiają im poznanie. Ja się modlę, żeby Ciebie poznali, żebyś stał ich się Panem i Zbawicielem, żeby wzięli Twoje słowo, żeby poszli i zwyciężali w swoim życiu. Ja przeklinam teraz wszelki lęk w ich życiu. Ja mówię, że nie będzie ich piekło zatrzymywać i wykręcać ich życia. Ja mówię, że osiągną to, o czym marzą, że zrealizują każde swoje marzenie, że będą bogaci i będą zdrowi, że będą mieli szczęśliwe rodziny, że dostaną się na te studia, o których marzą.
Pani, bo pani mówi, jak ktoś ma problem z sercem, to pani...
Tak.
Bo ogólnie to ja mam problem z sercem, dwa lata temu miałem operację i chciałem kurwa wiedzieć, czy można
Położę na ciebie ręce.
Dobrze.
Ja wzywam Twojego potężnego imienia, Jezus. Ja mówię teraz całkowite uzdrowienie do tego serca. Ja mówię, że nie ma tam jakichkolwiek zaburzeń rytmu, że wszystko, co miało być zarośnięte, jest zarośnięte. Ja mówię, że ten mięsień pracuje właściwie, że ty jesteś zdrowy. Nie bój się i osiągniesz to, co chcesz. Nie ma dla ciebie żadnych przeszkód. Ja mówię, że krew Jezusa jest potężniejsza niż jakakolwiek śmierć. Ja związuję wszelkie przekleństwa pokoleniowe. Ja mówię, że w twojej rodzinie, którą ty założysz, jeśli tylko będziesz chciał, nigdy nie będzie więcej żadnych chorób. Nikt nigdy więcej tego ani nie odziedziczy, ani nigdzie to się więcej nie przekaże. Marzysz o czymś, nie ma dla ciebie przeszkód. Nie bój się. Nie bój się. Diabeł będzie cię straszył, ale nie bój się. Będziesz żyć tyle, ile będziesz chciał.
Mówić na rynku.
Tak zaczynam mówić na rynku o Jezusie. Mhm.
Jaka to religia w ogóle jest?
Jesteśmy chrześcijanami, wierzymy w Jezusa, wierzymy w to, że przyszedł na ziemię w ciele, umarł za nasze grzechy i wstał z martwych.
Tak, ale ja słyszałem chrześcijanie, ale ja tak za bardzo.
Chrześcijanie. Nie jesteśmy w jakiejś religii, bo Jezus też nie był religii. Jezus nie przyniósł religii i nie tworzył religii. Jezus przyszedł, powiedział, przyszedłem wam pokazać Ojca, przyszedłem wam pokazać, jaki jest Ojciec i jaki jest Syn. I jak go zapytali, jaki jest Ojciec, to powiedział, tyle jestem z wami i nie wiecie, jaki jest Ojciec, jest taki jak ja. Głosimy Jezusa. I dzielimy się Ewangelią, a Ewangelia znaczy dobra nowina. I tyle.
Pani się nie boi, że zaraz tu z kolego zaczną panią wyzywać i...
Byli już i wyzywali, i szarpali.
Panią szarpali.
Zawsze jest tak, że tam, gdzie się głosi prawdziwą Ewangelię, to pierwsze odzywają się demony. Zawsze jest tak. Jezus powiedział, skoro mnie prześladowali, to nie dziwcie się, że, że was będą dla mojego imienia prześladować.
No tego to
No, tak jest powiedziane. Wszystkiego dobrego. Proszę. Czy wy też coś chcecie?
Tak.
Co chcecie?
Porozmawiać na argumenty.
Porozmawiać na argumenty. Jezus unikał takich rozmów na argumenty, dlatego że najczęściej to prowadzi ludzi do kłótliwości, ale nie prowadzi ludzi do prawdy. Chodzi tak naprawdę o to, czy wierzycie w Jezusa, który przyszedł na ziemię, umarł za wasze grzechy i wstał z martwych. No. Czy ktoś jest jeszcze chory? Czy ktoś potrzebuje być uzdrowiony? Albo czy ktoś, albo czy ktoś wie, że w ogóle są jakieś demony w twoim życiu, albo jest jakieś przekleństwo pokoleniowe, jest coś, co wykrzywia, zatrzymuje twoje życie. Może jest tak, że naprawdę wewnątrz twojego serca palą ciebie łzy i czujesz, że jest jakaś wielka rana zadana dla ciebie w twoim życiu i to cię zatrzymuje. To chodź, położę na ciebie ręce i masz szansę być po prostu uzdrowiony. Bo są też takie rany, które ludzie mają na swojej duszy, z którymi później nie wiedzą, jak żyć i nie potrafią sobie poradzić. Powiedz, czego chcesz, zobaczymy, czy kozaczysz, cwaniakujesz, czy chodzi o prawdę. Chcesz coś? Tak. Chcesz? Bo myślałem, że coś chcesz. Nie słyszę. Zapytałam ciebie, czy ty coś chcesz, czy nie. Nie wiem, co ty masz chcieć. Dobrze. Kochani, życzę wam wszystkim, żebyście realnie spotkali Jezusa. To naprawdę zmienia życie, nie prowadzi do tego, że Bóg ci coś zabierze czy zakaże, dlatego że Bóg powołał ludzi do wolności.
Dodaje człowiekowi siły, odwagi, wiary i pewności na każdy dzień. Gdy stosujemy Boże zasady, to one nie prowadzą ludzie do, ludzi do moralności, ale prowadzą ludzi do prawdy, bo mamy wolną wolę i decydujemy tak naprawdę, jak chcemy żyć. Ale Bóg, którego poznałam ja, sprawił, że odeszły z mojego życia lęki, a było ich dużo i zatrzymywały moje życie. Powodowały, że bałam się podejmować decyzje i walczyć tak naprawdę o siebie. Gdy poznałam Jezusa, to krok po kroku zaczęła odpadać od mojego życia. I mówię do ludzi tylko o Jezusie, którego znam. Nie głoszę ludziom religii, nie głoszę ludziom jakichś miazmatów czy czegoś takiego. Znam Jezusa, tylko Jezus. Możecie się z tego naigrywać, ale gdy do życia ludzkiego przybliża się piekło, to tak naprawdę w tym momencie możecie zawołać do Jezusa i zapewniam, że On przyjdzie do waszego życia i da wam się poznać. I tego wam życzę. Dobrego wieczoru.